Zeszłym roku zdobyli razem brązowy medal Mistrzostw Polski. ZIROCCO Air należy do pana Zbigniewa Drozda, to koń rasy holsztyńskiej, wyhodowany w Niemczech po wymienianym już tutaj dzisiaj często przeze mnie holenderskim ogierze ZIROCCO Blue VDL, a dziadkiem ze strony matki jest ogier Kon R7. Bardzo płynnie, 23,48 i czas liderki pobity o 0,2 sekundy. Teraz prowadzi Mateusz Tyszko i ZIROCCO Air.
3 rounds and new best time 23:48.
Nie ma nas wielu, ale jeszcze brawa za ten niezwykle płynny, precyzyjny przejazd.